Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Ariel Środa, sędzia klasy międzynarodowej.
Round one.
No, Kotyza tutaj bez żadnego respektu robi swoje, można by powiedzieć. No, Kotyza na, na, na pewno tutaj jest dokładniejszą zawodniczką. Chociaż absolutnie nie można powiedzieć, że bezkarnie tutaj wyprowadza i zadaje celne ciosy Norweżce. No, no mniej więcej jeden poziom tych zawodniczek.
After bout number thirteen, it's medal ceremony for juniors only. All juniors, after bout number thirteen, please be here for a medal ceremony. Po walce trzynastej ceremonia dekoracji kadetek. Wszystkie kadetki prosimy, żeby tutaj były na tej hali, żeby nie uciekały, e, znaczy żeby nie wyjeżdżały, tylko żeby zostały tutaj razem z nami po trzynastej walce. Ceremonia dekoracji. Seconds out, please.
No piękny zapas ma Michalina. Jak Państwo widzieli, <clears throat> wszyscy sędziowie opowiedzieli się za y, zawodniczką z Polski po pierwszej rundzie. Trzymać teraz ten poziom i tą skuteczność z rundy pierwszej. I dla młodej zawodniczki z Bijących Serc Krakowa na pewno to będzie największy sukces w życiu chyba. No jeszcze raz powtórzę to <clears throat> stwierdzenie. Obydwie zawodniczki są godne tego pojedynku. Obydwie zawodniczki mniej więcej na tym samym etapie szkolenia i tak dalej. Niemniej jednak tutaj Kotyza ma ten handicap, no, czuje się bardziej w domu i, i wykorzystuje każdy moment na zadanie ciosów. Czy to takie, prawda, szybkie ciosy na dół, no troszeczkę może, nie powiem śmieszne, ale mało skuteczne na pewno. No podobnie zresztą Węgierka w tej chwili, przepraszam, Norweżka w tej chwili chciała zadać, ale gdzieś tam po, prawda, biodrze.
Zachęcamy Państwa do zakupu w naszym sklepie. Mamy wspaniałe mini rękawice bokserskie. pięć euro albo dwadzieścia pięć złotych. Ladies and gentlemen, if you have five euro, you can buy beautiful boxing gloves from Gliwice. There are small, there are beautiful and there are simply the best. Tyle można powiedzieć. Jeśli chcecie, możecie kupić wspaniałe rękawice bokserskie sygnowane logo G U K S Carbo Gliwice, legendarnego klubu bokserskiego z Gliwic.
Przyjaciele.
Second out, please.
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. Modliłem się za twojego syna.
Round three.
Ale poukładał życie. Nie, to znaczy absolutnie mam
Problemy robi sobie. Chciał inaczej.
W Niemczech siedzi i firmę ma.
I oba podsypał sobie.
No troszeczkę szarpaniny tutaj. No troszeczkę tutaj. Ta trzecia runda <clears throat> chyba najsłabsza w wykonaniu i Michaliny, i zawodniczki z Norwegii. No ale tak jak <clears throat> powiedziałem wcześniej, no są to bardzo młode zawodniczki. Ich obecność w boksie być może jest jeszcze nie na tyle, żeby ich, żeby organizm tak młody znosił czasami takie treningi bardzo mocne i po prostu no, organizm reaguje i broni się również, a co się odbija oczywiście na <clears throat> przygotowaniu kondycyjnym.
Ladies and gentlemen, winner of this bout by unanimous decision is boxer from red corner, Michalina
Jednogłośne zwycięstwo Michaliny Kotyzy, brawo. Pierwszy chyba tak
Poland flag is white and red.
odważny start na imprezie międzynarodowej.
Amazing. And now it's time to, to see how referee is leaving Boxing ring. And our next referee is going to ring.
Bardzo proszę o podgląd na,
Referee of bout number five from Poland, Artur Falkiewicz.
na wywiad, panie Leszku. Jesteśmy. Szczęśliwa, zadowolona, uśmiechnięta Michalina Kotyza.
Junior fifty kilogram weight category.
Gratulacje naprawdę za piękny pojedynek.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Judges from England, Hugh Eni, Ireland, McCrory, please, and Poland, Robert Dębicki.
Myślę, że pierwszy taki wielki turniej międzynarodowy w twoim debiucie, czy już startowałaś na jakichś zawodach międzynarodowych?
E, Startowałam nawet na Mistrzostwach Europy w zeszłym roku, więc e, kolejny start międzynarodowy.
In red corner, Judyta Andrukaitis, Poland.
Kolejny, kolejne doświadczenie.
In blue corner, Vilde Nostdahl from
Jesteś zadowolona ze swojej postawy?
E, Jestem zadowolona, e, tym bardziej, że e, zaboksowałam w miarę dobrze jak na to, że musiałam jeszcze zbijać wagę.
Norway.
Tak.
No, trzecia runda troszeczkę właśnie było widać, bo ja tutaj na komentarzu no troszeczkę podkreśliłem, że jednak chyba coś kondycji było troszeczkę mało, ale myślę, że tak jak powiedziałaś, no <clears throat> zbijanie wagi odbiło się po prostu na tej kondycji. A która to już była twoja walka?
E, dwudziesta trzecia chyba.
No, ponad dwadzieścia, to już jest naprawdę, czyli około dwóch lat na pewno trenujesz, czy więcej?
E, sporty walki gdzieś tam od e, małego, od szóstego roku życia. Zaczynałam od kung fu, później w dwa tysiące dziewiętnastym kickboxing. E, no i od młodzika już startuję tylko w boksie.
I, i tylko boks.
Tak.
Pokochałaś boks i bardzo dobrze zrobiłaś.
Mhm.
Gratulacje jeszcze raz i naprawdę samych sukcesów i tak udanych startów.
Dziękuję bardzo.
Moje gratulacje. I kolejne pojedynki przed nami, ale naprawdę trzeba dać szacun tym młodym dziewczynom, które kochają boks i które marzą naprawdę o startach międzynarodowych, wyjazdach <clears throat> i oczywiście olimpiady i tak dalej. Kilka dyscyplin sportów walki, ale ten boks przyciągnął Michalinę <clears throat> naprawdę bardzo, bardzo do, do boksu i treningu <clears throat> bokserskiego. Przed nami Judyta Andrukajtis, Polska i Vilde Nostdahl z Norwegii.
No Judyta tutaj naprawdę bardzo dobrze sobie poczyna. Troszeczkę może <clears throat> zbyt otwarta, idzie do ataku. Niemniej jednak teraz piękny lewy prosty. Norweżka chciała się zrewanżować, ale Judyta bardzo dobrze wycofała się z, z zasięgu dystansu i przepuściła ten atak naprawdę w pięknym stylu.
Chciałoby się powiedzieć, czymże jest kilka sekund w stosunku do wieczności. E, drodzy Państwo, właśnie teraz pierwsza runda za nami. W czerwonym narożniku Judyta Andrukajtis z Polski, a w niebieskim, mająca sporo fanek, Vilde Nostdahl z Norwegii. Już za chwilę zobaczymy kolejne starcie. Jak na razie wszystkie walki odbyły się bez R S C w pierwszej rundzie, więc możemy podziwiać w pełni te bokserskie pojedynki.
No jak widzimy, Judyta tutaj musi naprawdę podkręcić tempo i zwiększyć <clears throat> celność swoich ciosów. Dwóch sędziów
Seconds out, please.
widziało jako lepszą zawodniczkę <clears throat> z narożnika niebieskiego Norweżkę.
Round two.
Zobaczymy, jak będzie wyglądała runda druga w wykonaniu Polki. No podrażniona Judyta tym Boksem z pierwszej rundy troszeczkę, no ale też tutaj nie czuję, nie czuję odpowiedniego dystansu i te ciosy po prostu troszeczkę ją ciągną za sobą przy takim właśnie przedmachu i dołożeniu prawym prostym, no są zbyt krótkie. No sprytnie teraz Norweżka wykorzystała takie no, no gapiostwo, nazwijmy to po normalnie, i Judyta tutaj no, musi, musi po prostu być do końca skoncentrowana i czujna.
Kogo to nasze oczy widzą? Witamy bardzo serdecznie prezesa Śląskiej Federacji Boksu Olimpijskiego, pana Mieczysława Gołębia. Witamy, witamy. Ladies and gentlemen, this is a very, very amazing uh, man who uh, can run box in our, our Silesian region.
No i tutaj już nie było dyskusji w rundzie drugiej. Rzeczywiście no Judytka nam tutaj troszeczkę źle poboksowała, absolutnie.
A więcej to angielsku nie potrafię, ale witamy bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo, o właśnie, te brawa są jak najbardziej zasłużone.
Nie wiem, czy to może sprawa kondycyjna, bo tak spoglądam <clears throat> kątem oka na czerwony narożnik. Zmęczenie po Polsce widać naprawdę.
Seconds out, please. Round three.
No duży problem, duży problem tu Judyta Andrukajtis ma właśnie z wyczuciem tego ciosu pierwszego dystansującego i później no, z tym rozpędem wpada w Norweżkę, która bardzo sprytnie i przepuszcza jej ataki i również w zwarciu jest aktywniejszą zawodniczką. No wreszcie ten prawy sierp rzucony tak naprawdę <clears throat> ze złości chyba i z wściekłości Judyty doszedł celu i na pewno to odczuła zawodniczka z Norwegii. Koniec rundy trzeciej, koniec pojedynku. <clears throat>
Ladies and gentlemen, winner of this bout by unanimous decision is boxer from blue corner, Vilde Nostdahl from Norway.
Oczywiście zwycięstwo jednogłośne.